Słyszeliście kiedy, co by świstok jodł batonika i popijał go wodą mineralną w plastikowej butelce? No niby coś tam w śreberko zawijał, ale co by jodł?
Albo co by kozica jadła cekuladę z orzechami?
Może brzmi to nie za mądrze, ale często to właśnie ta czańsko przyroda musi se poradzić z niedbałością i lenistwem człowieka.
A skoro chcemy tą przyrodę podziwiać, chodzić po holach i zdobywać scyty Tatr, to musimy też za tą przyrodę odpowiadać.
dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego lipca już po raz ósmy będziemy sprzątać Tatry.
Wejdź na stronę i zarejestruj się jako wolontariusz, bo na tych, co się podejmą przątania, to nie czekają ino obowiązki, ale to jest dobra zabawa.
Na Dolnej Równi Krupowej w Zakopanem będą warsztaty ekologiczne, spotkania z gwiazdami i koncerty.
Poryktujmy razem hole.
I łostowmy dla przyszłych pokoleń Czyste Tatry.